Siemaneczko, z tej strony Zapole, witam was w kolejnym odcinku 7 Days to Die. A więc tak, jak zauważyliście, tutaj mam jeszcze wodę, którą przepalałem w poprzednim odcinku, co oznacza, że nic nie robiłem w tym odcinku. W ogóle jedynie co tu zrobiłem, to ściąłem tutaj te liście w domku. No i tak, co w dzisiejszym odcinku? A więc w dzisiejszym odcinku... O, sunset, to nie fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie się dogryzał do nas, dobijał. Mam nadzieję, że te okna nie przeszkadzają. Fuck! No niemiło, no niemiło. Co pan chce? Co pan chce? Ach, człowieku, człowieku, ogarnij się. No ale nic. <laughs> Fajne zapoczątkowanie filmika. No ale nic, nic się nie stało, ponieważ mamy łóżeczko już, więc spełnimy się na łóżku. Albo obok łóżka. O nie, obok łóżka. Myślałem, że dosłownie obok łóżka. Ach, to nie jest obok łóżka. Nie chcę ściągnąć hordy za sobą. Nie będę też robił cięcia i od nowa nie będę tak znaczy nagrywał, ponieważ nie miałoby... Wiecie, jak już nagrywam, to nagrywam. A, no dobra, nie jest to tak daleko, myślę, powiedzieć. Inny biom, wydawało mi się, że jest to trochę dalej. Co pan my... Kurde, chciał zająć mój dom. Pomyliłem mu się. Człowieku. Jezus, jakie to wytrzymałe, nie? Dlatego, że zmęczony jest. Moja postać jest zmęczona i dlatego... O, ale padła. Zobaczmy, czy coś znajdziemy. O, dwie wody, chociaż... Dobra, ostatecznie opłacało się, że tutaj do nas przyszedł. Okej. A, zróbmy sobie <laughs> nowe drzwi. Ale jak szybko je rozwali, widzieliście to? Dobra, akurat stać nas na kolejne drzwi. Więc chociaż tyle. Ale jak po prostu w sekundę je rozwalił. A, chwilka, nie z tego się robi drzwi. Co ja robię? Nie może tego przerobić też na desk, więc przydałoby się iść zdobyć drewno, ale o tej porze, no nie. Przepraszam was bardzo serdecznie, ale ktoś mi weszedł do pokoju właśnie i musiałem zrobić krótką pauzę. Dobra, już jestem z powrotem. No tak, to ciało znikło i zrobiłem sobie tu łóżeczko. No i tak, drzwi dalej nie ma, ale już przynajmniej jest 8, więc chociaż tyle. No i co? To dednijmy sobie tego zombiaka i pójdziemy zdobyć sobie trochę drewna. Okej.
<laughs> Okej. A, sam syf. No ale może kiedyś się sprzyda. Nie, raczej nie, na pewno nie. Gdzie jest moja siekierka? A, tak, skończyło się. Kurde, ja mam zawsze wrażenie, że ona mówi, że to coś mówi escho. Ascho, ascho, escho. Dobra. To jest akurat dobrze zabić, bo zawsze z tego jest coś smacznego. Okej, horda. A ja nie mam siekierki. Ale za to mam... A nie, mam siekierkę, jest tam siekierka. Właśnie nie zauważyłem. Okej, weźmy sobie coś do picia. Poczekajcie, dla was też będę miał czas. W sumie mogliśmy się zamknąć w domku i przeczekać hordę, ale nie, to nie miałoby sensu, ponieważ jak mielibyśmy to przeczekać? Kurde, skoro nie ma drzwi. Okej, jeszcze tu parę. A to było niesprawiedliwe, bo akurat mi się ścięło. Dlaczego się robi tu zielono? Aha, bo przechodzimy z jednego biomu na drugi i dlatego. Więcej was matka nie miała. To czekamy sobie, aż przejdą. Przeszukamy sobie te ciała. A, szczerze powiedziawszy nie wiem, co się z tego robi. O, dzień dobry. Gdzie mi do domu? Gdzie do domu mi wchodzicie? Co oni? Pomyliły wam się drogi, nie przez dom. Ile tego tam wlazło? Chyba ktoś ich poinformował, że tam mieszkam. Dobrze, że one w nocy nie przychodzą, przynajmniej u mnie. Nie widzę, żeby w nocy hordy przychodziły, tylko w dzień, za dnia zwykle chodzą hordy. Ale pewnie mi się tylko wydaje. Panie zombie, no. Kurde, ile was tu jest? To mi się zaraz skończy ten. Ten Iron Club. Mało życia mam. Dobra, jedna, dobrze, że jest jednak ta siekierka. Też w słabym stanie, ale się nada.
Tam pewnie nam to tak zlagowało wam dwa razy, to pewnie dlatego, że pewnie wyszłem z tej gry na chwilę i weszłem od nowa, jak mi siostra, jak mi ktoś weszedł do pokoju, niekoniecznie siostra to była. No i tak. I pewnie dlatego, że na nowo się tworzył, musiał wygenerować świat, nie, zrenderować świat i dlatego po prostu te dwa lagi nas złapały. Jeszcze tutaj dwóch. Ale zobaczcie, ile mamy życia, więc trzeba uważać. Wiecie, niby te tutaj te chodzące, one są fajne, lepiej spotkać takiego chodzącego w nocy niż w dzień, ale w dzień już wolę takiego zwykłego spotkać, bo w nocy to fajne są, bo one nie potrafią biegać w nocy też, ale w dzień to po prostu trzeba się męczyć, żeby trafić w łeb. W łeb, w głowę. Kurde, tam ktoś jest, może to jakiś dobry człowiek. Ej no, co byście mi zrobili? Myślicie, że co to jest? Wiecie, zbudujemy sobie drugie piętro chyba, żeby po prostu nam tak nie mogli wchodzić. Okej, chyba to wszyscy. A. No nieładnie, proszę pana, no nieładnie. Kurde. Zero kultury już w dzisiejszych czasach. Tak. Kamień, kamień. Jeszcze jeden. Kamień. A jest kamień. Okej. No i co, tak teraz będą mi tu leżeć? Znalazły miejsce. Teraz właśnie wpadłem na to, że nie potrzebowałem dwóch kamieniów, tylko jeden. Dobra, ale już po fakcie. Fajnie. Jeszcze patyka nam brakuje. Chyba patyka mam. Nie, nie mam patyka. W ogóle po co ja to wszystko noszę ze sobą? Kości? Kurde. Co mi takie rzeczy w ogóle, po co ja to trzymam? Ale nie no, koniecznie musimy sobie wytworzyć dzisiaj tą kopalnię, albo chociaż jedno piętro wyżej, żeby było bezpiecznie. Pamiętam, że <coughs> w poprzednim odcinku ktoś mi pisał, że z tego wlatują patyki, więc no, fajnie, faktycznie miał rację. No, więc teraz nie musieliśmy rozwalić całego drzewa, zanim, żeby uzyskać patyka.
Szczerze powiem wam, że coraz bardziej ogarniam crafting w tej grze. No jeszcze nie całkiem, ale coraz lepiej. Pamiętam, że pierwszy raz, jak jeszcze niedawno, jeszcze tydzień temu jak weszłem od nowa grać tą grę, to nawet nie pamiętam, nie umiałem stworzyć siekiery, musiałem szukać i szukać. Tak samo jak z tym łóżkiem było odcinek wcześniej. Teraz już tego problemu nie ma, więc no, mogę powiedzieć, że sukces po prostu. Jeszcze by się sprzydało zrobić ogródek, bo z jedzeniem też nie najlepiej u mnie. Ale wiecie, zawsze można się dednąć i jedziemy dalej, nie? W ogóle szkoda, że tu nie ma takiego trybu hardcore, jak ja dam przykład Minecraft, nie? Po prostu wiecie, że zginiesz raz, od razu się mapa kasuje, chociaż na serwerze multiplayer nie mogłoby to działać, ponieważ, no wiecie, na multiplayerze to się praktycznie zawsze ginie, ale na single player mogłoby być całkiem ciekawe. Na przykład zmniejszyłoby się trochę poziom trudności, ale wiecie, raz zginiesz, to już koniec. Teraz se to rozwal, po prostu. Te pierwsze deski to rozumiem, ale to się potem, żeby to rozwalić, to trzeba się namęczyć. Dobrze, że jest tylko 25% ustawione na rozwalanie. Okej. A więc tak. Najpierw to sobie zrobimy drzwi. Okej, czyli chyba tak. Kurde, nie wiem, chyba teraz nie będzie mógł zaczepić drzwi, no tak jak myślałem. Najpierw chyba potrzeba sobie deski tu wyłożyć. Okej, teraz mamy znowu schludnie i przyjemnie. W ogóle ciekawi mnie to, czy przez te okna oni mnie widzą. Czy po prostu, czy to nie przeszkadza. Piękny domek. <laughs> Dobra, piękny wcale nie jest. A przeróbmy sobie resztę drewna. Wiecie, chyba zaczniemy sobie już robić naszą kopalnię. Gdzieś tutaj. Ale zanim zrobimy sobie kopalnię, musimy zdobyć trochę gliny. Chyba jest to już glina, jeśli się nie mylę. Żeby zrobić sobie piec. Bo przecież nie będziemy kopać siekierą. Chociaż w sumie też by się dało. Glina. Weźmy sobie trochę więcej na zapas. Ogólnie informuję was, że prawdopodobnie możemy mieć pauzę, ponieważ jeśli zmienili coś w tworzeniu, to wiecie, nie chcę tego przeciągać. Wiecie. Ej, nie, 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 nie zabijesz mnie. Kurde, zobaczcie, ile ja mam życia. Jeszcze nie trafiłem sobie strzału. Dobra.
O, jak miło. Tak, akurat to chciałem mieć. I to jest całkiem fajnie. Widzicie, warto czasami przeszukiwać te ciała. Czasami naprawdę coś fajnego może wylecieć z nich. Rzadko, ale czasami. Okej, a więc tak. Zróbmy sobie jajko. I wodę, jeśli się nie mylę. Tylko szkoda, że butelki. Nie można go to... A, tak, zapomniałem. O, słyszycie to? Na pewno to słyszycie. Piszę, że 15 sekund. Ale myślę, że 15 sekund, ale na jedno, to niemożliwe, że tak szybko. Nie. Czyli 5 sekund się jedno. Tak, jedno jajko gotowane gotuje. Szkoda tylko, że butelki nie wracają z powrotem. Już sobie zjedzmy. Dobra, problem z gołębiem nie jest tak źle w sumie, jeśli chodzi o jedzenie, bo jeszcze tu mamy starą kanapkę oraz tuńczyka, nie? To nie jest najgorzej. Dobra. Tutaj jeszcze sobie wezmę, urządzę takie przejście, żeby było w miarę czysto. <clears throat> W ogóle jestem trochę przeziębiony, więc pewnie to słyszycie, ale chyba nie powinno wam przeszkadzać. Okej. Zróbmy sobie może wejście na górę, chociaż nie, nie, nie. Najpierw to wiecie, co sobie zrobimy? Najpierw to sobie zrobimy... Aha. Teraz, oto pytanie. Z czego robiło się... A, dobra, skrzynkę się w ten sposób robiło. No i teraz jeszcze piec, ale chyba do pieca to nie jestem pewien. Chyba do pieca potrzebne było kamienia. Chyba z kamienia się robiło piec, jeśli się nie mylę. Nie jestem tego pewien, więc no dobra, jak ktoś ogarnia, to prawdopodobnie albo się zgadza ze mną, albo się teraz podśmiewa. Więc no. Więc taki... Możecie się tak cieszyć, nie? Że wiecie, lepiej ogarniacie ode mnie crafting, ponieważ taki jestem trochę noobem w kwestii craftingu do tej gry. 9, dobra, weźmy sobie jeszcze 2 na zapas. Tak żeby nie okazało się, że muszę jeszcze wracać. Nie, ja z wami się dzisiaj nie bawię. Już się pobawiliśmy dzisiaj. Dostatecznie.
Ej no. Się tak nie bawimy. Kurde, zombie są po prostu czasami zboczone. Po prostu nie dają sobie tak odpocząć, tylko idą lezieć za nami ciągle. Szły. Dobra, jeśli się nie mylę, to tak się robi. Zobaczmy. Szukajmy forge. Forge. Pewnie to jest teraz w domku, jak ostatnio szukałem i nie mogłem znaleźć nic. Potem się domyśliłem, że w ogóle nie jestem pewien, czy to w ogóle się wyświetla, bo to nie wszystko się wyświetla w craftingu table. W ogóle skulmy się, żeby nas nie złapały. O, tu może to... Nie, tutaj są temki. Tu może być. A. Dobra, to ja też znowu zrobię pauzę, tak jak w przypadku łóżka i widzimy się za chwilę. No dobra, znalazłem to sobie. I tak. Czyli jednak nie musieliście się ze mnie śmiać. Jakbyście się zastanawiali, ile mi to zajęło czasu, to możecie sobie spojrzeć, ile przed pauzą było, która godzina była przed pauzą i po pauzie. Tak. I mam tą rurkę nawet. Pamiętam, że coś w którymś odcinku mówiłem, że będzie potrzebna nam właśnie do forge'a, czyli do pieca. No i tak, nie myliłem się. <laughs> Yeah. Dobra, zaraz weźmiemy piec. Postawmy tak jakoś ładnie. A. Czy ja go czasem przypadkiem nie postawiłem tu na odwrót? No dobra, <laughs> już niech tak zostanie. A więc tak, potrzebne nam, właśnie do tego była nam potrzebna glina, jak się nie mylę, właśnie jakieś... W ogóle widziałem, że mogę kawę wytworzyć. To zapewne to się robi tak. Bo crafting nie powinien być jakoś ciężki. Gdzie jest kawa? Aha. Dobra, niech nam się kawa robi. Sobie kawę zjemy później. A w międzyczasie zróbmy sobie właśnie to. Glina, glina. Mamy glinę. Właśnie z tego się robiło właśnie ten lump of clay. I z tego jakoś się robiło teraz jakoś odpowiednio, że trzeba było układać i wtedy wychodziły nam rzeczy do tworzenia. O, jak tutaj widzimy z gliny, co to jest? Wiadro? Nie. Wiadro jest w 7 Days to Die? Kurde, nie wiedziałem. Jeśli to jest w ogóle wiadro. Dobra. Lump of clay? Tego to nawet nie widziałem. Kurde, dużo rzeczy doszło. Buckshot.
No dobra, w takim razie, a ja sobie chyba znowu zrobię pauzę, bo zapewne znowu mi <laughs> zejdzie jak ostatnio multum czasu do znalezienia, więc dobra. Akurat tu, jak widzicie, spojrzycie sobie na czas, za długo mi to nie zeszło. Chwilkę później znalazłem to, chyba dwa razy kliknąłem, czy trzy razy i znalazłem. No i tak, tutaj mamy Iron Mold i tutaj mamy... Tego tu nawet nie wiem, co to jest. Nie wiem, ja chcę tylko to. Tylko mnie interesuje żelazo aktualnie. No i jeszcze te jar mold, czyli na butelki, jeśli się nie mylę. No. I tak. Fajnie, że teraz tak łatwo znaleźć glinę. Przepraszam was bardzo, ale znowu ktoś mi weszedł do pokoju i znowu musiałem zrobić pauzę, więc tak. Jeszcze dokończymy sobie, a w ogóle w sumie nie jest to jest tak tragiczne, bo teraz wiem, ile czasu już zajął mi odcinek. Okazało się, że to już naprawdę pociągnęło się trochę. I wiecie, zrobimy sobie jeszcze tutaj... Gdzie jest? Ej. Ej, to nie jest śmieszne. Kurde. Glina mi znikła. Przecież miałem jeszcze 3 sztuki, dobra, nieważne. To jeszcze sobie jeszcze pójdziemy sobie w takim razie zabrać jedną sztukę gliny. I zrobimy sobie jeszcze to właśnie na te puszki, te jar. No i w ten sposób zakończymy dzisiejszy odcinek, bo już jest naprawdę długi. Pociągnęło się. I co? Myślę, że dzisiejszy odcinek całkiem spoko był, chociaż dużo cięć było w dzisiejszym odcinku w porównaniu do poprzedniego. O, dobra, teraz mamy glinę. Możliwe przez to, że się znowu wylogowałem i znikło mi jakoś, wiecie. Co jak co, ale ta gra jeszcze wciąż ma jakieś takie minimalne bugi. Zresztą chyba w każdej grze akurat takie rzeczy to często znikają, jak się coś nie trzyma. Wiecie, to wszystko w kwestii, wiecie, to wszystko robię po to, żeby była jakaś optymalizacja lepsza, nie? Dlatego znikają rzeczy. Okej. Ogólnie zauważyłem, że w tym odcinku bardzo dużo zombie ubiliśmy, zresztą jak... Nie! Nie! <laughs> Chciałem zakończyć dzisiejszy odcinek. Jezus, jaka horda! Wiecie co? Kurde, no to ja zabiję te zombiaki już poza chyba, bo naprawdę... Ech, to by się znowu pociągnęło, kurde, całkiem długo, więc co? Trzymajcie się, do zobaczenia i co, ja tutaj jeszcze... Mamy tutaj już to Iron Mold i zrobię sobie jar mold, to jest bardzo proste już, wiecie, tylko użyjemy tego i jeszcze jednej puszki. I co? To do zobaczenia, do następnego odcinka, cześć!